Witam wszystkich, którzy mnie znają, a którzy mnie nie znają, to powiem, że mam na imię Boguś. Dziś po takiej przerwie przedstawię dalszy ciąg historii gospodarstwa naszego, które, jak już wspomniałem w poprzednim odcinku, zostało przejęte przez moich rodziców, zapisali wujkowie mojej mamy. I teraz pokrótce, żeby tu się nie rozwodzić za dużo, przedstawię historię. Tutaj na, na pierwszym zdjęciu jest stary dom, no to była już katastrofa ten dom. To była taka cegła, z takiej cegły wypalanej na słońcu, to się nazywało paca tu. Teraz paca to się nazywa tam przyrząd murarski taki. No się nazywa już dawno, nie? I z tej pacy to kawałek z jednej strony muru się rozleciał, to było czerwoną cegłą, cegłą, kawałek z drugiej. Tu jest akurat białą cegłą, w szczycie domu była czerwona. Na tym, na tym zdjęciu jest ten wujek właśnie, który to zapisał. W poprzednim odcinku trochę się zagalopowałem z tą melioracją. Zacząłem, zacząłem o powierzchni gospodarstwa. Gospodarstwo w czasie zapisów miało powierzchnię jedenastu hektarów razem z tymi bagnami. A po zmeliorowaniu tych bagien to prawie trzy hektary łąki się zrobiło. No i tu jest ten wujek. Już to jest tu kilka lat później niż dziesięć przeszło niż tamte zdjęcie. I tu stoi. Na ścianie wisi gniazdo siłowe, jeszcze to płaskie. Były trzy fazy w gnieździe, trzysta osiemdziesiąt, a zero było do gniazda podłączone pal wbity w ziemię i przewodem takim drutem szło do, do gniazda. Teraz to jest zero z linii, a kiedyś to się nazywało, u nas to mówili, je, są fazy? No są, a coś się grzeje, czy jest ziemnia? Mówi, nie ma ziemni. No to taki, jak ktoś miał humor, to szybko wiaderko i przyniósł wiaderko ziemi. Ma ziemia jest, nie? Tak to było. A na początku po zapisach dopiero było elektryczność na tym gospodarstwie założona w sześćdziesiątym piątym roku na jesień. To ja miałem dwa lata i, i trochę, i parę miesięcy. Ale pamiętam te takie skrzynki, bo to wszystko było natynkowo w domu założone. A w tym, w tych starych chlewach, bo były dwa takie stare, w stodole nie było zakładane. To było też na, tym, na, na powierzchni po belkach, ale szło w takim Przewodzie, w środku izolacja, tak jakby papa, coś w tym stylu, a z zewnątrz była taka plecionka metalowa. To jeszcze jak rozbieraliśmy ten stary budynek, gdzie kurniki były, to, to jeszcze tam było. No i potem yy, była w, na początku lat siedemdziesiątych zmiana linii, modernizacja była. I to wtedy już było założone to yy, cztery te przewody i, i na, na słupach cztery to zero szło, to fachowe. A z tymi płaskimi, płaskimi na trzy bolce to były gniazda. To było dobre, bo się nie można było tego inaczej włożyć, bo tam był taki język podobny jak teraz jest uformowany na, na tych nowoczesnych, czy, czy tych y, aluminiowych, czy plastikowych, że nie można było inaczej, trzeba było tylko tak jak pasuje, jak jest spasowane fabrycznie, wtyczkę włożyć. Ale jak na przykład obroty były, się nie zgadzały, jeden silnik był wtedy na gospodarstwie na początku. Się obroty nie zgadzało się, na wtyczce piłowało ten, ten odlew taki gruby, to był tak centymetr na dwa, coś takiego. Się piłowało, odwrotnie się włożyło, już, już były inne obroty. To było jedyne co dobre, ale bezpieczeństwo to nie, no bo to szło, mówię, to, to zero, tak zwana ziemia tu się mówiło. I tu jest właśnie ten, ten, ten wujek nasz. I wtedy była, była modernizacja na początku siedemdziesiątych lat linii z drewnianych słupów na te betonowe, te ażurowe, takie, co wszędzie każdy zna te słupy. To było, dzisiaj są różne cuda, niewidy, maszyny, wiertnice, pięć samochodów do jednego słupa przyjedzie, a wtedy jeździła czterdziecha. Yy, szpadlami były kopane doły pod te słupy. Czterdziecha to wciągała liną do pionu, poziomnicą sprawdzali i, i zakopywali, ubijali. A jak było uziemienie od słupa co jakiś czas, albo przy transformatorze, albo tu na końcówce, bo my jesteśmy ostatni na linii, to miało ten, ten, ta czterdziecha miała Ursus czterdzieści jedenaście. Na tej ramie bezpieczeństwa, to nieraz widać, jeszcze to jest w użyciu, albo można na YouTube tą ramę, to z tyłu był taki, od tylnej części, od tylnej szyby taki wspornik, kawałek yy, do tego, tak w kształcie trójkąta przyspawane, do tego pionowo rura i tam oni wkładali w tą rurę yy, drut, przeważnie dwunastka.
Był. Dwunastka albo czternastka nawet, bo to już miałem dwa lata, jak to było robione, to pamiętam dobrze. I na dole przy wałku przekaźnika była taka przystawka, która pobierała ten drut i, i wpychała to w ziemię. Wierciła, gdzie to tam szło, to, ale nie miało prawa wyjść. Nie wiem, jak to im się udawało. I to jeden traktor i, i, i ileś tam załoga chyba z siedmiu albo ośmiu wtedy było. I, i tak przy okazji tego tu prądu wam powiem, nie? Tu jest kolejne zdjęcie, tu jest moja mama z tatą, w środku mój brat już jest większy, dużo niż w poprzednim odcinku było. Tutaj jest i stoją też przed tym starym domem cały czas. Tu na następnym jest też yy, mama z, z moim bratem starszym. Tam z tyłu taki kolega stoi, też przed domem. To, to było, mówię, od lipy kawałek, nie? A nowy potem był dom postawiony za, za starym, dwa metry z tyłu, za ty, tylnią długą ścianą. Tu jest znowu następny brat, sam stoi, tam rower Ukraina, to, to były najtańsze rowery, to mój kosztował tysiąc sto trzydzieści, jak na komunie uzbierałem, yy, z Bydgoszczy, z, z zakładów rowerowych. To jeszcze się chyba Romet nie nazywało nawet, bo nie było na rowerze, tylko Z. Złodziej zostaw rower, taki skrót był, nie? Z Z R. Zakłady, zwią-, Związek czy za-, Zakładów Rowerowych, a tu takie te Ukrainy, no miały też te dziewiętnastki koła, ale ciężko szły i męskie wtedy były. Pod koniec lat siedemdziesiątych, na początku osiemdziesiątych były y, damki też Ukrainy i te kosztowały siedemset pięćdziesiąt złotych. Tutaj na, za moim bratem widać. Od drugiej strony jest jeszcze nie, nie, nieremontowana ta ściana, bo to jest dru-, druga strona domu, jak się patrzy, prawa. I tu jeszcze jest takie dodatkowe okno, bo to był taki tam pokój, tam nikt nie mieszkał. Takie okna się drugie zakładało, całe ramy na zimę i uszczelniało się watą albo jakimiś takimi miękkimi tkaninami, żeby, żeby mrozu nie było. A zimno było w tym domu, że szok. Piece były bardzo dobre, cuk wszystko był, ale wilgoć była i to wszystko uciekało. I w jednym pokoju nawet stał piec, jak byłem mały, i, i, i taki kocioł na trociny, trociniak to się nazywało. To się dwa razy y, dziennie to żeśmy szli z tatą nabijać.
To na początku ja tam, bo ten kot, z kotła można było wkład wyjąć, taki sto litrów gdzieś miało. Na, na środek się wkładało kij, bo na, na dnie była taka okrągła dziura, taki drążek, taki pięćdziesiątka, sześćdziesiątka kładło się, ładowało się trociny w szauerku i ubijało się. Na początku to ja chodziłem tak do połowy i, i, i tam trampałem, jak byłem mały. A potem tata mówi, teraz wyjdź, jak dasz radę, to ty syp i taki, taką specjalną ubijaczkę miał z drewna zrobioną. Jak było dobrze ubite, to się dłużej paliło. Jak, jak źle by było, to by ogień podłożył od góry, to się zapalało, dekel zakrywał i, i, i tak to było. Tu na kolejnym zdjęciu tu już jest, przyjechała mamy siostra, tam jest w tle komarek widać. Ten komarek jest z siedemdziesiątego czwartego roku był. Tutaj poz-, pozują z tatą do, do zdjęcia, niby się żegnają z mamą. To jest, ro-, rower jest też bydgoski, akurat weszły do produkcji, Wigry się nazywały te rowery. On był niebieski, ten, ten składak. Tu na następnym zdjęciu jestem ja, rok po komunii mojej, na moim rowerze. Ten rower tak wyglądał, jak, jak, jakby był nowy, kupiony kilka lat, nie? Ja miałem go tak zadbane, że szok. Wszyscy mieli potłuczony albo następny rower, ale to tak nie było, jak teraz się wywali i, i ten. Musiał mieć albo dobrego wujka, że fundnął albo zafundował. A w tyle stoi wóz, wóz konny tam na dwudziestkach kołach. Był jeden, potem był drugi kupiony taki do koni. Bo na tych kołach można było dużo władować, konstrukcja solidna i konie mieli, miały lżej. A na początku jeszcze, jak nie było żadnego konia i te zdechlaki, to tu nawet woza nie było. To mama dostała od swojej matki chrzestnej wóz na y, tych drewnianych kołach z tą obręczą metalową. To się nazywa, u nas to mówili na żelaznych kołach, ale to było tam żelaza mało, nie? I, i, i ten. I, i, I tak to było, nie? Tam w tyle ten chleb widać, jeszcze Sławujka jest, ten wychodek. No i ten, ten właśnie wóz. I teraz na następnym zdjęciu jest tu taki taty kolega tam z, z takim chłopcem na rowerze. Też pozują do wyścigu właśnie ten, ten chłopak na tym, na tym Wigry rowerze niebieskim, takim błękitnym. A w tle jest z tyłu przyczepa.
D trzydzieści pięć. Ona była kupiona w siedemdziesiątym piątym roku z betoniarni. To, to było takie, tylko tam po placu jeździło. Cement przewoziło, jakiś beton gotowy. Ją trzeba było całkowicie od nowa zrobić, z tym, że nie burty i podłoga, ale hamulce, opony powywalać. Nie miała zamknięć do, do tych, no, do przy burtach, tylko były płaskowniki takie przyspawane u góry i dwunastkę śrubę, żeby to się kupy trzymało. No to było robione, to, to się naczyściłem już wtedy, no już byłem trochę <laughs> większy i, i malowałem to pędzlem, jeszcze nie było, ojej, to chyba ja nie wiem ile, tydzień czasu. Ta przyczepa miała numer G, kreska czterdzieści dziewięćset pięć. Tak, takie były przyczepy i musiało być, nie można było dostać tablic rejestracyjnych z takimi pomyl-, pomy-, po, e, długimi numerami. Trzeba było do tyłu zrobić, a na burcie trzeba było czarno podkład i z szablonu na to, e, te numery. To szablon wyciąłem ja sam i tym, pod, tym czarnym, no podkład, czarne tło. Czarne tło i na to ten szablon, dwóch trzymało, a ja taki miękki pędzelek i pach, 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 tak się pukało, żeby zacieków nie narobić. To się udało, nie? Jak nie wyszło za pierwszym razem, nie pokryło, to jak uschło, to jeszcze raz, nie? No i tu jest, tu jest ta przyczepa. Obok lipy pompa, która jeszcze wtedy działała. Potem to wszystkie rury tam na dole. To jeszcze stoi, ale niekompletne. Pompa do wody. I niekompletne, ale, ale to działało wtedy, była, woda była na sześciu metrach. Potem była na, na ośmiu, jak była studnia kopana z kręgów robiona betonowych. I potem w tej studni szesnaście, a teraz tam nie ma wody, nic. Z wodociągów jest. Dobrze, to, to by było to, rowerzyści. Tam drób jeszcze sobie chodzi. No tu są, tu są znowu konie, koń ze źrebakiem. To już jest dwa lata później tutaj to zdjęcie. Tam, nie, rok później, siedemdziesiąty szósty. Bo dwa lata później, bo tu rampa taka stoi, na wóz się ładowało do skupu. Świnie to po tej rampie wchodziły na wóz, w tą, w tą skrzynię, w te, u nas to się nazywało boki tamraty, a dół danica w wozie, a y, przód i tył szczyty to były, nie? I w to wchodziły świnie, tam trzy, cztery góra. I na, na górę taką specjalnie ci, co ro-, robili liny, liny, powrozy, taką siatkę. Na to się kładło siatkę, gwoździe do tych desek przy wozie i się zaginało i się jechało. A potem już był zrobiony, był ten ciapek, Ten ciapek był i był zrobiona była dwukółka do, do wożenia świń. Ale tu już był ciapek, ale, ale jeszcze nikt nie wpadł na to tutaj w tym regionie, że to, że to można takie coś sobie zrobić. Potem to masowo się wysypały te dwukółki, nie? Tu jest koń z, z źrebakiem sobie, sobie jest. Tu tata już ten sam koń, ale już z innym źrebakiem. I no, co chwil, co chwila były te źrebaki, a taki popyt był na nie, bo każdy znał, że bardzo dobre, nie? Konie nie do zajechania były. Tu jest na łące, blisko domu. Tam jeszcze w dali między tatą a koniem widać ten stary budynek, komin tam jest. Tam było, jak był stary chlew, to pomieszczenie na parnik. Najpierw węglowy, potem, potem elektryczny był. A jak był nowy chlew, to tam tata miał do W S-ki yy, garaż taki, bo to było obniżone, wie, się wchodziło potem tak jak na wysokość pustaka i, i położonej cegły było w dół, bo to było przedłużenie budynku. I wtedy tata tam miał położone takie, takie dechy grube i, i tak powoli go staczał i, i tam stał motor, a reszta to nie było ani garażu, ani niczego, to tam czy śrubki, gwoździe, nity do uprzęży, takie rzeczy były. I ten. A potem jak tata już miał syrenę, a ja miałem komara, no to ja komarka tam stawiałem, nie? W tym, z tyłu, w tym budynku. No tu jest, to jest ten sam koń i ten sam źrebak, tam tata trzyma konia, a, a, a mama tutaj się gimnastykuje z tym, ze źrebakiem od tego konia, nie? No i na następnym zdjęciu już jest pora obiadowa źrebaka, nie? Sobie, sobie ciągnie mleko od, od mamy. Bardzo dobre konie były tu. Na wysoki połysk i uciąg. No i tutaj na koniec jest takie zdjęcie, jakby wstęp do następnego odcinka, jak kiedyś będzie. Stary dom jak wyglądał, bo tu się buduje nowy. To już jest siedemdziesiąty ósmy rok. W siedemdziesiątym szóstym były zalane fundamenty, znaczy się, bo były, nie były murowane, bo piwnica jest pod całym domem i strop, a w siedemdziesiątym ósmym szły mury, dach i na zimę już przed Bożym Narodzeniem wprowadzanie było do tego. A w zimie był rozwalany ten. To niby się ten stary ledwo kupy trzymał, co ja się z ciapkiem naszarpałem. Potem jeszcze Jeszcze były te, jak już był zburzony, były te piwnice na wierzchu, te doły po piwnicach. Facet przyjechał na ryby. Tam nie żaden kolega, tylko tu był staw, czy może na ryby przyjść. No może, on kierowcą był tych yy, gazów, ziłów, potem dostał nowego stara. Wywrotkę dwadzieścia osiem, jeszcze z, z tą okrągłą, z tym okrągłym kiprem. I sobie przyjechał i, i cofa, i cofnął w tą piwnicę, nie? A on z żoną wtedy przyjechał. To było, no mówię, siedemdziesiąty ósmy, ósmy na dzie-, już dziewiąty rok to było, jak on przyjechał, na początku. I cofnął i wylazł z tego samochodu, wyszedł z tą żoną i się przewrócił, taki był nawalony. Nówka star, zielony taki. No mówię, no, mówi, dobra, to ja wy-, będę wyjeżdżał. Ja mówię, no jak on tu wyjedzie, jak on tu wjechać, nawrócić nie mógł. Ja pierwszy raz wszedłem wtedy do stara, do siódmej klasy chodziłem. I odpaliłem, nie, do ósmej. Do ósmej, jo. Odpaliłem i wyjechałem tym, tym dziadostwem, bez żadnego, żadnego pociągania, nie? No tu był, tu jest ta druga strona, bo tamta była z, od podwórka, mówiłem, że z białej cegły e, e, ratowana, a tu ten szczyt wypadł, to było z czerwonej, ale tu wcześniej wypadł. Drabina jest do góry, bo był telewizor, trzeba było idź ustaw antenę. No ale ja miałem lęk wysokości, ja nie chodziłem ustawiać antenę, sobie wykombinowałem, na strychu ustawiałem. Tam tata nie miał lęku wysokości, ani ten, ten wujek, który zapisał gospodarstwo, to on w drewniakach po drabinie na stodołę szedł i smarował, jak gdzieś ciekło, już, już wiedział, miał opanowany. Ja mówię, no po tej drabinie, która tu stoi. To nie była żadna fachowa drabina, tylko, tylko takie drągi i do tego przybite, trochę zacięte, żeby się nie oberwało. Jak on wchodził, to mnie normalnie się słabo robiło na stodołę, ten wujek, nie? No i, a jak to rozbieraliśmy ten dom, no to jedynie co, co szło dobrze, bo tylko to komin szedł. Był z gliny cały, tylko to, co ponad dach wystaje i, i pół metra pod dachem było z cegły. Tak szarpnąłem, to tylko kupa kurzu, ta glina się rozleciała, kupka w kuchni została, nie? No to by było na razie, na tyle. Następny etap będzie może o, o budowie domu trochę szerzej, albo o czym, nie wiem jeszcze dokładnie, się zastanowię. To na, na razie teraz, cześć, do zobaczenia. Hello.